Cześć, mam na imię Piotr i o rodzicielstwie wiem już wszystko. Okej, prawie wszystko, ale na pewno więcej od typowego, bezdzietnego polityka. Mam dwójkę fantastycznych bobasów, Kostka i Kosteczkę.
Piotr, one mają już pięć i osiem lat. Jakie bobasy?
Okej, okej, jak te dzieci szybko rosną. To jak powiedziałem o dzieciach wiem już prawie wszystko, gdyż przy drugim dziecku to ja zostałem w domu na macierzyńskim. Tak, na macierzyńskim, bo w Polsce nazwa tacierzyński jest jedynie symboliczna, a ojciec po czternastu tygodniach może zgłosić chęć wykorzystania pozostałej części urlopu macierzyńskiego. <laughs> Śmieszne. A może nie? Temat urlopów rodzicielskich zostawimy sobie jeszcze na któryś z następnych odcinków, a dzisiaj chciałem poruszyć bardzo, bardzo ważny temat, czyli jak przygotować się na przyjście dziecka. Co ważne, instruktaż dotyczy zarówno mamy, jak i taty. Okej, to prawdopodobnie najważniejszy test dla przyszłego rodzica. Następne ćwiczenie skierowane jest do ojców. Panowie, pamiętajcie, żeby komplementować swoją partnerkę. Zwłaszcza gdy jest w ciąży, wtedy zawsze mówimy, że świetnie wygląda. No cześć kochanie, jak było na zakupach? Ale ty dzisiaj ślicznie wyglądasz, słuchaj, ta ciąża ci służy. W ogóle nie przytyłaś. Co, co się stało? Utknęłaś w samochodzie, nie możesz wyjść? Panowie, jak wiadomo, kobietom w ciąży brzuszek rośnie i waga wskazuje odrobinkę, odrobinkę więcej. Dlatego jest ważnym, żebyśmy my też jedli dwa razy więcej. To, jest, to działa dobrze psychologicznie na kobietę. Rodzicielstwo to też jedzenie w ciągłym biegu. Bardzo ważnym jest również odpowiednio zabezpieczyć dom, bo przecież chodzi o bezpieczeństwo naszych dzieci. Profesjonalistę można rozpoznać po tym, że wszystko robi pod kolor. Zawsze warto nauczyć się dyscyplinować swoje dziecko. W naszej prezentacji pomoże nam dzisiaj Michał. Jeżeli nie posprzątasz tych zabawek, to będziesz musiał iść ze mną zrobić obiad. Następny sposób to sposób na świętego Mikołaja. Słuchaj, tu jest taki bałagan, a Mikołaj wszystko widzi. Wszystko widzi. Do gwiazdki jeszcze dwieście dziewięćdziesiąt dni, ale, ale Mikołaj wszystko widzi, więc lepiej posprzątaj. Wzbudzenie współczucia. Kochanie, zobacz, jaki tu jest bałagan. Tatusiowi jest bardzo smutno, że jest taki bałagan. Nie można tak bałaganić. Tatuś będzie, przyjdzie do ciebie w nocy, żeby cię pocałować i co? I, i, i się uderzy o te klocki. Tatusiowi jest bardzo smutno. No musisz to posprzątać. Liczenie do trzech. Musisz to posprzątać. Ja liczę do trzech. I ma być posprzątane. Raz, Dwa. Dwa i pół. Nikt nie był bardziej w czarnej niż rodzic, który liczy do trzech. W tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby sobie ustawić budzik przez całą noc co piętnaście minut. Co piętnaście minut musicie budzić, bo dziecko cię potrzebuje. Już dobrze. Przepraszam. Jeżeli przedstawione zadania was nie przeraziły, to jesteście gotowi na dziecko. A film wam się spodobał, to łapka w górę. I oczywiście subskrybujcie kanał Dad and the City, żeby w przyszłości zobaczyć więcej tak fantastycznych filmów.